Wiesz co, Timur, na twoim miejscu nie wydawałbym tyle kasy na prezenty.
Diana jest tego warta.
Możesz mi dać te pieniądze.
Ta, na pewno.
Będę się śmiał, jak Diana cię znowu odrzuci.
Nawet jeśli, to będę za nią dalej chodził.
Dziewczyny, a my nie idziemy do przyczepy? Nie, Nat, nie chcę tam iść. Tam siedzą te futbolistki.
Tam są szczury i nauczyciel Mike, co tam robić?
Może posiedzimy w aucie? Dziewczyny, a może nagramy TikToka? Dobra, chodźcie tu.
To one.
Tak, widzę je. Dam Dianie prezenty, a ona zacznie panikować.
Mam nadzieję.
O, dziewczyny, patrzcie, kto przyszedł. Cześć, koszykarze!
Hej Diana, to dla ciebie.
O, Timur, bardzo dziękuję. O, dziewczyny, patrzcie, jakie to słodkie. Jakie to słodkie!
Jakie to słodkie!
Dziewczyny, czekajcie, jeszcze jedno pudełeczko. To misiu z sercem i kwiatuszkiem.
Śliczne!
Śliczny.
Diana, to ty, ja i my razem.
Dziękuję ci bardzo, Timur, ale niestety nie mogę tego przyjąć.
Diana, umówisz się ze mną czy nie?
No, Diana, zgódź się. Kitty. Sorry, Timur, nie.
Wiedziałem.
Co wiedziałeś?
Timur, co ty zwariowałeś? Co ty robisz? A niech to.
A ja mam fotę.
Czy tego chcesz, czy nie, to będziesz moją dziewczyną. Zachowaj prezent. Chodźmy, Romeo.
A niech to, jestem w szoku, ten Timur zwariował. Oh my god, Diana!
Oh my god, Diana!
Jak się całowało? Kitty, jesteś nienormalna? Jak się całowało? Przecież się z nim całowałaś. Nie no, prawie nigdy się nie całowaliśmy.
To tyle było bez ciebie i Timura.
A ja myślałam, że jest nieśmiały. Dziewczyny, nie macie pojęcia, jak było. To było, to było, to było po prostu okropne. Diana, nie denerwuj się.
Diana, nie denerwuj się!
Chodźmy zobaczyć się z trenerką Ebi. Chcę jej wszystko opowiedzieć i ponarzekać. Chcę, żeby skopała mu tyłek.
Ale mi się były słodkie.